Z nieba, z nieba, wszyscy ludzie klaszczą dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Alleluja! Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba.
Klaszczą w dłonie,
Cała ziemia śpiewa, śpiewa. Wielka radość na Syjonie, Król zstępuje z nieba, z nieba.
Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to
Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, zobaczy to każdy z nas.
Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi to
Nadejdzie dzień, nadejdzie dzień, uwielbi go cały świat. Wszyscy ludzie klaszczą w dłonie, cała ziemia śpiewa, śpiewa. Alleluja! Wielka radość na Syjonie.
Akcja.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich, którzy łączą się w naszym pielgrzymowaniu. To nie jest reklama oranżady, to jest reklama Bukownicy, czyli naszego ostatniego postoju na trasie z Krzywinia do Żychlewa. Już zbliżamy się powoli na nasz nocleg. Otaczają mnie bardzo ważni ludzie w naszej pielgrzymce, czyli nasi porządkowi, którzy dbają o nasze bezpieczeństwo, o to, żeby właśnie każdy pilnował swojego miejsca w grupie, żeby nikt się nie wychylał, żeby każdy szedł sprawnie. Tu jest Dorota, główna poganiaczka całej grupy, jak i jej tutaj pomocnicy, Piotr, Bogunia, którzy razem z nami tutaj wędrują. Dzisiejszy temat: wolność dzieci Bożych. My przeżywamy tą wolność, myślę, w sposób tutaj rewelacyjny, bo pielgrzymka to jest naprawdę dobry wybór. Dlatego każdego zapraszamy, kto może dołącza, kto nie może, modli się w naszej intencji, jest przy nas duchowo. Pozdrawiamy Was serdecznie.